Jak i po co w ogóle zaczynać głodówkę, ale nie taką 40-dniową, tylko maksymalnie 72-godzinną?
No to po co? Po pierwsze, żeby obniżyć insulinę, żeby przyspieszyć regenerację organizmu i powrót do wrażliwości tej insuliny, czyli po prostu początek zdrowego odchudzania.
Czyli po prostu, żeby wycofać insulinooporność i wszystkie choroby, które są związane, czyli stłuszczenie wątroby, cukrzycę, nadciśnienie, PCOS i wiele innych.
Ale w dzisiejszym świecie trudno rozpocząć, ponieważ świat ci dookoła wmawia, że śniadanie jest najważniejsze, że trzeba jeść co 3 godziny, więc trudno mentalnie uwierzyć, że tak się zawsze odżywialiśmy i tak powinniśmy się odżywiać.
Dobra, to jak to zrobić? Jedna droga to jest wchodzisz w styl niskowęglowodanowy, adaptujesz się 6 tygodni, omijasz śniadanie, bo to jest łatwe i później jesz 2 posiłki dziennie w wąskim okienku żywieniowym i później twój organizm daje ci znać, że czas na dłuższy post.